I nie da Ci tego zwykły trening, nie da Ci tego nawet joga. Dlatego ja to wszystko łączę. Ja wszystkie te procesy z podświadomością, uwalnianie emocji, ruch intuicyjny, ale jak bardzo ważne jest też czułość i przytulanie. Dotyk. Po każdym procesie u mnie jest taka integracja poprzez dotyk. To jest bardzo ważne i szczególnie na warsztatach grupowych możemy sobie to dać. Możemy sobie dać przytulanie, możemy sobie dać różne rzeczy. To, czego ciało potrzebuje. Będziemy też zaspokajać wszystkie potrzeby, które się da zaspokoić, bo będą też masaże. Można skorzystać z masaży nawet ajurwedyjskich, bo będzie taka możliwość. Będziemy w przepięknym miejscu, w Babilonie, w Borach Tucholskich. Ta nazwa mnie tak przyciągnęła, że jak ją zobaczyłam, to od razu stworzył mi się tytuł warsztatu Boskie Ciało. Będzie mistycznie, będzie niezwykle, będzie holistycznie, także jeśli jesteś, jeśli coś Cię przyciągnęło, jakikolwiek obszar, poczułaś, że chcesz być na tym warsztacie, to przez trzy dni naprawdę dużo osiągniesz we własnym rozwoju, dużo zrozumiesz. Będą też procesy mocne, ale to wszystko będzie takie jakby wymieszane, takie kombo, ale po to, żeby to też zintegrować łagodniej. Ja byłam na jakichś innych warsztatach, jak jeździłam jeszcze do innych osób na warsztaty. Czasem teraz też jeszcze jeżdżę. To nie jest tak, że ja już tylko robię swoje, bo też chcę się inspirować albo potrzebuję sama warsztatów u innych osób. Natomiast ja pamiętam, że byłam na innych warsztatach przez tydzień, gdzie były tylko grube procesy, gdzie były ustawienia, było radykalne wybaczanie, były jeszcze inne takie bardzo mocne procesy z podświadomością i nie było żadnej pracy z ciałem. I mi tego tak brakowało, ani też nie było takiego, no na, na koniec dnia ten taniec intuicyjny to jest taką wisienką na torcie, tak fajnie można się zintegrować, wejść w to ciało, ukochać się. I, i naprawdę wymyśliłam, stworzyłam takie warsztaty w oparciu o swoje doświadczenia wieloletnie, ale też jakby jeździłam do innych i obserwowałam, co mi się podoba, co ja biorę, a czego tu jeszcze brakuje. I te moje warsztaty są takie naprawdę kombo, takie zrównoważone, że jest i trochę rekreacji, bo będziemy nad wodą, więc będzie można pływać Może dla niektórych jeszcze będzie zimna woda, to będzie takie prawie morsowanie. Będzie można sobie popływać na łódkach, będą spacery wokół jeziora, to jest w lesie, w Borach Tucholskich, są piękne domki ogrzewane. Jeżeli nawet pogoda nie będzie e, jakaś jeszcze bardzo ciepła, to, to mamy też przepiękną salę, mamy ogrzewane domki. Także e, e, zapoznaj się, pod filmem jest link do wydarzenia, tam są, jest wszystko opisane. Jeżeli masz jakieś pytania, to zapraszam. Skontaktuj się ze mną, możesz do mnie zadzwonić, napisać przez formularz kontaktowy. Natomiast ważne jest, tak podsumowując, że ten warsztat da Ci tak naprawdę nie tylko to, że, że popatrzysz na swoje ciało z akceptacją, puścisz jakieś traumy, jakieś procesy, które ci, ci właśnie to ciało pokazuje, czy, um, czy to brak akceptacji czegoś, czy siebie. Natomiast e, da Ci też, wiadomo, integrację z innymi, bo nigdy te osoby na warsztatach nie są przypadkowe. To są, jesteśmy rodziną dusz i mamy sobie nawzajem pomagać i na pewno przyciągniemy się tak, jak ma być. Tak jak ma być. E, więc e, każda osoba w naszym życiu jest ważna. I szczególnie cenne jest teraz przebywanie w towarzystwie takim wysokowibracyjnym, ludzi o podobnej świadomości, ludzi o, na podobnym poziomie w rozwoju. To jest bezcenne, bo my często się rozwijamy sami, ale nasze otoczenie jeszcze gdzieś tam jest z tyłu. I, i często nie mamy w ogóle, nikt nas nie rozumie już z najbliższego otoczenia. I te przejście do nowych znajomych, do nowych relacji może być czasem trudne. I na takich warsztatach jest bardzo fajna okazja, żeby też poznać nowe osoby, żeby się otworzyć, żeby się otworzyć na mówienie, na taniec, na występowanie, na yy, pokazywanie się w jakiś tam sposób, który przekracza chociaż o mały kroczek Twoją strefę komfortu, bo to nie musi być od razu nie wiadomo co, tylko o, o jakiś tam jeden czy dwa kroki do przodu, tak? Żeby się wyzbyć tego wstydu, tego strachu, tak? Żeby, żeby ciało się rozluźniło, żebyś ty bardziej czuła i rozumiała swoje ciało, co ci mówi, ale też żeby A żeby ciało zaczęło z tą współpracować, bo zobaczcie, te wszystkie choroby jakieś autoimmunologiczne, te, te choroby, te dolegliwości, gdzie ciało atakuje samo siebie, to jest tak naprawdę, że ty chcesz siebie zniszczyć sama. Więc odkrycie tych mechanizmów jest bardzo ważne, bardzo, bardzo ważne, tak? I zapraszam też kobiety z nadwagą, z, niedo-, nie, z niedowagą, bo to również są informacje o ranach, jakie mamy. Dużo się dowiemy o sobie. Ja zawsze się dowiaduję czegoś, nawet podczas sesji z klientem, to też dowiaduję się czegoś o sobie. Także, e, zapraszam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.